Siemanko, witajcie w materiale Ryneczek nam umiera, także porozmawiamy sobie dzisiaj o tym i właśnie jak jeszcze możemy tutaj sobie zarobić troszkę coinsów o inwestycjach w trakcie totsów z La Ligi Santander. No słuchajcie, da się tutaj jeszcze zarobić, da się tutaj jeszcze zarobić, powiemy sobie o kilku inwestycjach, ale rynek naprawdę leci nam na łeb, na szyję w dół. Naprawdę cały czas widzimy spadki, także powoli giereczka nam umiera, Ultimate Team odchodzi do lamusa. No niestety tak musi być. Oczywiście, jeśli jesteś nowy na kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę dla zasięgu, ponieważ ostatnio coś nam te zasięgi zniknęły. No ale trudno się mówi i lecimy, słuchajcie, no jak wygląda ryneczek? Ryneczek aktualnie wygląda, słuchajcie, tragicznie. Zobaczmy sobie kartę Varana. Nie Verana, tylko Varana. Yy, Varana Tots. No słuchajcie, hit po prostu, hit, hit nad hitami. Karta spadła o ponad pół miliona w dół. Zaraz sobie zobaczymy, czy mamy tutaj jakąś. Nie, już się sprzedała, nie tak dawno patrzyłem, były poniżej miliona już. Tutaj sobie zobaczmy, milion sto, poniżej miliona sto. Jak dobrze przyhaczymy, tak jak patrzyłem wcześniej, mieliśmy za kartę tam za około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, jakoś tak to mniej więcej wyglądało. W ogóle dzisiaj jeszcze widziałem kartę Headliner Varana za około sześćset pięćset tysięcy coinsów, także no ciekawe. Karta K D B, słuchajcie, poniżej trzech milionów to z Premier League, także też ciekawie, wszystkie tam karty lecą po prostu potężnie w dół. Nie są to jakieś małe spadki, one już pewnie nie odbiją do swoich cen w piątek, sobotę, na pewno będą już poniżej. Także no niestety tak wygląda sytuacja. FIFA Ultimate Team nam powoli umiera, przynajmniej rynek. Yy, nie wiem, jak wam się grało w FUT Champions, ale mi się grało naprawdę tragiczne, tragicznie, połączenie było okrutne, okrutne było, także skończyłem sobie na Goldzie trzy, więcej się nie męczyłem, może znowu się uda coś fajnego trafić. Yy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, słuchajcie, a propos inwestycji, jak tutaj jeszcze możemy zarobić? Nie wiem, czy dostaniemy, słuchajcie, rozbudowę La Ligi Santander, tak jak mieliśmy z Premier League. Jeśli tak, no to fajnie by było sobie zainwestować w świecące karty z La Ligi Santander. Hermes, Hermes. Słuchajcie, no podaję tutaj przykład. Załóżmy Hermos, sorry. Hermos aktualnie, nie wiem, tysiąc sześćset końców? Tak, tysiąc sześćset końców. No to przyjmijmy, inwestowałbym w takie, takie karty, bo ta cena podbije, tak załóżmy do niecałych trzech tysięcy obstawiam, także mamy tutaj fajny profit, jeśli zakupimy sporo tych kart, ale nie jestem pewien, czy dostaniemy tą rozbudowę. No powinniśmy ją dostać, ale jak będzie, to nie wiem, to już do was należy to ryzyko. Musicie się zastanowić, czy chcecie sobie tak zaryzykować. No to wtedy sobie szukamy właśnie świecących kart z La Ligi Santander i na nich możemy naprawdę spory profit zrobić, tak jak ludzie robili spory profit na kartach z Premier League. Yy, dobra, kolejną opcją jest, słuchajcie, inwestycja w yy, karty specjalne z La Ligi Santander, yy, grywalne oczywiście, które możemy sobie połączyć yy, właśnie z pikami, które dostaniemy w czwartek, ponieważ sporo ludzi będzie chciało wypróbować te karty i będzie tutaj kombinowało i szukało, z jakich, z jakimi kartami może to połączyć. Sorry wielkie, jeśli się zacinam albo tutaj jakoś niewyraźnie mówię, ale coś jest nie tak. Emerson, przykładowo, weźmy sobie Emersona, to jest karta, w którą bym celował właśnie, karta specjalna. On aktualnie, jego cena jest naprawdę bardzo fajna i przyjemna, ponieważ to jest, kurczę, za daleko pojechałem, to jest niecałe sto tysięcy, to jest naprawdę bardzo dobra cena za tą kartę. Także myślę, że na spokojnie powinna ona podskoczyć w piątek, sobotę. Myślę, że będzie to naprawdę bardzo dobra inwestycja. Zobaczmy sobie, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, jeszcze mamy ścienie. Myślę, że ta karta na spokojnie pójdzie w górę. Jak ludzie będą chcieli sobie właśnie połączyć, słuchajcie, te piki, to co uda im się trafić, to co otworzą w paczkach. Także naprawdę to będzie dobra opcja. Może przejdźmy sobie do kolejnego. Myślę, że Marcelo jest taką opcją, ponieważ jest mega grywalny i fajnie możemy sobie go połączyć, jego kartę specjalną właśnie z tymi totsami. Nie wiem, to jest aktualnie chyba z siedemset tysięcy. Bardzo możliwe, że trzyma skubaniec cenę troszkę. Tak, siedemset tysięcy, no i tak spadł, bo był tam chyba po osiemset w trakcie. No ale nie zaliczył jakiegoś mega ogromnego spadku. Na tej karcie na pewno też będziemy mogli sobie przytulić sianko, jeśli chodzi o inwestycje. Musicie szukać po prostu kart specjalnych, yy, w miarę grywalnych z La Ligi Santander typu Inform, Parteya, on też jest tam w miarę tani. Yy, co jeszcze? Griezmann. Yy, Griezmann yy, urodzinowy, ponieważ yy, jego karta wydaje się lepsza, ponieważ ma ten upgrade słabszej nogi, a jego karta T O T S nie ma tego. Także Griezmann urodzinowy bardzo fajnie też powinien sobie odbić w piątek, sobotę. Co jeszcze? Jeszcze Hazard załóżmy. Hazard urodzinowy. Też naprawdę bardzo fajna karta. Także też bym uderzał w coś takiego. Wiadomo, możemy szukać sobie tańszych, teraz mi tam jakieś nie przychodzą do głowy, ale musicie sobie poszperać, zobaczyć. Chodzi o karty specjalne właśnie z La Ligi Santander. Kiedy kupować te karty? Może przejdźmy sobie do tego, kiedy kupować te karty. Karty najlepiej kupować właśnie dzisiaj i jutro. Taki jest mój plan, taka jest moja porada, żeby kupować te karty dzisiaj i jutro, ponieważ no, nauczyliśmy się z totsami z Premier League, jak to wszystko wygląda, czyli ceny najniższe będą dziś i jutro. Dzisiaj jeszcze dostajemy właśnie te totsy z Ligi Tureckiej, także może tam ludzie jeszcze będą otwierali paczki, jakieś tutaj nam S B C-ki dojdą.
Także możemy sobie wychwycić karty T O T S troszkę taniej, ponieważ w T O T S też możemy sobie zainwestować i też inwestowałbym właśnie dziś i jutro. A jeśli chodzi o sprzedaż tych kart, no to najlepiej, słuchajcie, piątek, ewentualnie jeszcze sobota tam jakoś do południa, ponieważ już później te ceny będą leciały w dół, tak jak mieliśmy właśnie w tą aktualną ligę weekendową, czyli no w niedzielę już te ceny były niskie, dzisiaj to już po prostu jest poezja, jak te ceny poleciały w dół. Jeśli chodzi o tocy, no to naprawdę bardzo tanio, tam mamy Varana, Carvajala, Ramosa, yy, Carlosa, Carlos on jest? Chyba ten środkowy obrońca. To jest Carlos. Yy, naprawdę mega tanio są te karty, na pewno odbiją, słuchajcie, po nagrodach, także na piąteczek będziemy mieli z tego yy, czysty zysk. Nie pamiętam, jakie tam jeszcze karty są w miarę fajne, ale celowałbym, Messi jest naprawdę mega tani. Mega tani jak na kartę Messiego, ale celowałbym bardziej właśnie w jakiegoś Varana, Ramosa i Carlosa, tego obrońcę, ponieważ mogą to być naprawdę bardzo fajne trafy i bardzo fajnie mogą sobie te karty odbić. Także przypominam, kupujemy dzisiaj i jutro, szukamy właśnie, jeśli chcecie zaryzykować, yy, złotych świecących z La Ligi Santander, a yy, dalej karty specjalne z La Ligi Santander grywalne, typu właśnie Emerson, Marcelo, yy, Griezmann urodzinowy, Hazard urodzinowy, yy, coś tego typu, Partey, załóżmy ten Inform. Szukajcie coś tego typu w własnym budżecie. Yy, oraz inwestujemy jeszcze w tocy z La Ligi, typu właśnie Benzema jest mega tani, Ramos jest mega tani, a też jest kozacką kartą, Varane jest mega tani, właśnie Carvajal yy, i ten obrońca. Także tak wygląda sytuacja, tak jeszcze polecałbym handlować przy tym umierającym rynku. No i co, na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, na razie.